A matka moja była z dużej rodziny, bo było ich ośmioro w domu, a moja mama była najmłodsza w domu. To jak brat się urodził pierwszy, który miał dwadzieścia jeden lat, a mama się dopiero urodziła, to się wstydził. Jak to te, takie czasy były, że jak to mama, co ty zrobiłaś? Ja mam dwadzieścia jeden lat, kawaler, a ty dopiero dziecko urodziłaś teraz. Nie? No ale takie były czasy kiedyś. No i kolegowaliśmy się bardzo z ciotkami. Miałam dwie ciotki, mamy siostry w Katowicach, tam w Bytomiu i kuzyna miałam od jednej. Często jeździliśmy do Bytomia. Właśnie ten Lesiński mieszkał w Bytomiu. On pojechał na swój Śląsk, on pojechał do domu. On pojechał do domu. Ojciec nie chciał do domu pojechać do Śląsk, na Śląsk. On przyjechał tu na zachód dziki. Zamieszkaliśmy w Zatoniu, to, to były takie dziwne czasy, bo ja miałam pięć lat. Ja chodziłam do przedszkola. Te dwoje starszych siostra z bratem chodzili do szkoły. Ja też zaczęłam chodzić do szkoły. Ta szkoła to tak najpierw się zmieściła w Zatoniu na Krzyżówce, w jednym miejscu, później w drugim miejscu, a dopiero w Trzcińcu później była. I tam w Trzcińcu już ta szkoła została, do tej pory jeszcze ta szkoła istnieje. No mama pracowała w przedszkolu, wzięła mnie jako przedszkolanka. Ja pamiętam takie momenty, jak byłam w przedszkolu, miałam fartuszek. Nikt nie wiedział, że ja tak długo smoczek mam w buzi, nie? A ja miałam taki smoczek bez niczego. Jak była zabawa, no to ja tak szybciutko rączki przykładałam i smoczek, smoczek, a później mama się pyta tej pani, mówi, a czy moja tam Wikcia czasami smoczek? Nie, przecież ja to nic nie widziałam, bym widziała, przecież my się w kółko bawimy. Dopiero jak tak przypatrzyła się, mówi, a co ty masz w tym fartuszku? A nic, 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 nic. No ale to było <laughs> takie przyzwyczajenie, no jak dzieci, jak dzieci. No a później chodziłam do szkoły, no to i koleżanki tam były w Zatoniu dosyć długo. Zaczęły dorastać dzieci, ale ojciec dosyć długo pracował, mama też. Później mama przestała pracować, bo już jak już dzieci były w domu. I ojciec nas często wypuszczał nas na tak zwane kolonie. Kopalnia organizowała kolonie letnie dla dzieci. To najpierw jechaliśmy do Opolna Zdroju. No to mieli blisko, to nawet przyjeżdżali tam rodzice oglądać. Później do Szklarskiej Poręby jechałam, do Świnoujścia. W Świnoujściu tośmy bardzo długo byli, bo kopalnia jak zaklepała miejsce, to nieraz i pięć, i dziesięć lat to samo miejsce żeśmy jeździli. Każdy jak już dorósł, no to tak, siostra pierwsza wyszła z tego domu, wyszła za mąż za warszawiaka, znalazła chłopaka, który był w wojsku. To mu nie, nie wchodziło, ta, te wojsko, jak już się ożenił, to właśnie do kopalni, do pracy przyszedł, do transportu, bo on tam miał te transportowe. Później siostra dostała mieszkanie w Porajewie. Ja wyszłam za mąż, najpierw mieszkałam w domu w Zatoniu, później dostałam mieszkanie w Zgorzelcu, urodziłam córkę, jedną jedyną, którą mam, też mieszka w Zgorzelcu. Później znowu wracałam do Zatonia. Później Rozeszłam się z pierwszym mężem i dosyć długo byłam sama, dokształcałam się jeszcze, pracowałam też na kopalni. Koleżanka mnie namówiła, a wiesz co, chodź, idziemy do ekonoma. No dobra, ja robiłam szkołę zawodową, ale nie skończyłam. No to dobra, wieczorowa szkoła. Te cztery lata, wiadomo jak to praca na zmianę, jeszcze cztery razy czy trzy razy w tygodniu nauka, ale jakoś podołałam, chociaż mi utrudnienia robili w pracy. Drugą zmianę jak miałam, to nie chcieli mnie zwalniać. Kończyłam z wyróżnieniem, z dyplomem, ale matury nie skończyłam, bo mówię, ja już dalej nie pójdę. Przepracowałam na kopalni czterdzieści jeden lat w różnych zawodach. No ja wspominam swoje życie, no wesołe, nawet fajne. Później mój, moja siostra wyszła za mąż w Zatoniu, miała chłopaka ze Trzcińca, z tym, że oni oboje byli urodzeni w Niemczech. Moja siostra na zachodzie, tak jak ja, a szwagier Helmut z Reginą, oni byli Niemcami, oni chcieli wrócić do Niemiec. No i już tutaj się dwoje dzieci w Polsce urodziło, brali ślub w sześćdziesiątym ósmym, a w siedemdziesiątym piątym dostali wyjazd na stałe. No i musiał szwagier się zwolnić tutaj z pracy, z kopalni, bo wszyscy, wszyscy żeśmy pracowali na kopalni, prawdę tak mówiąc. Siostra Rita w dwa tysiące osiemnastym roku odeszła z tego świata. Za dwa miesiące właśnie Regina odeszła, też w tym samym roku. Później odeszedł szwagier siostry, siostry Rity, Zbyszek odeszedł tak samo za, po dwóch latach. No a w tym roku to mój najlepszy, mój najkochańszy braciszek, bo jednego tylko braciszka miałem, w tym roku w marcu też odszedł. Także ja z rodzeństwa zostałam sama już teraz. No i chciałam to, te wspomnienie tak <laughs> zachować. Nawet chciałam napisać książkę, jak ja to nazwałam, moje wspomnienie z dzieciństwa, żeby to coś po mnie zostało. A to nie to tak, ojciec kochał róże i myśmy mieli ogródek, myśmy mieli tak zwane bydło. Były króliki, były kurki, były gęsi. Działkę żeśmy mieli w Turowie pod kopalnią, to kartofle tam żeśmy hodowali i buraki czy coś tam jeszcze. Ojciec miał ogródek, miał kawałek przydzielony tych róż, to nawet były słynne te róże w kopalni, nawet wynagrodzony był. A tak w ogródku żeśmy mieli tam różne jakieś tam marchewki, buraczki, jakieś tam krzaczki owoców, porzeczki, agres, coś takiego. Drzew to tam nie było w ogrodzie, tylko tak. No i te, te kozy jeszcze do, na dodatek. <laughs> Myśmy mieli kozy, świniaka żeśmy też hodowali. No byłam taka do wszystkiego. Ojciec, ojciec zawsze mnie chwalił, że ja jestem taka no złota dziewczyna, że to wszystko umiem robić, tak jak tato robił, wszystko umiał robić, tak i ja. Ojciec, mój Teodor, z, z Kiepurą się spotykali, kolegowali się, bo ze, pochodzili z tego samego miejsca, ze Sosnowca pochodzili, a ojciec przecież Katowice a Sosnowiec to było prawie dzielnica blisko siebie. Także ojciec nam też opowiadał o tym Kiepurze właśnie, coś śpiewali. No nie wiem, czy ojciec też śpiewał, ale Kiepura śpiewał i ojciec właśnie o nim opowiadał, bardzo dużo opowiadał o tym Kiepurze.
Się wprowadziłam do tego mieszkania w sześćdziesiątym dziewiątym roku z powrotem do tego mieszkania. Chcieli zmienić na Orląt Lwowskich. Ta słynna ulica Broniewskiego. To była pierwsza ulica, jak te osiedle budowali. Przecież te osiedle budowali w sześćdziesiątych latach. A my, mieszkańcy Broniewskiego, powiedzieliśmy, nie, ta ulica jest taka piękna i ładne nazwisko ma, nie zgadzamy się, wszyscy się ludzie podpisali i nie, ta ulica ma być Broniewskiego, ma być coś. Także jakiś czas było, gdzieś tam nawet pisali, ale ja zawsze miałam ulicę Broniewskiego i wszyscy pisaliśmy Broniewskiego i ulica Broniewskiego została właśnie. Zgorzelec z początku, jak ja jeździłam jeszcze z Zatonia, bo nieraz się jeździło na jakieś występy, nieraz się jeździło na jakieś motokrosy, jakieś tam, mm, bardzo dużo było Greków wtedy, pamiętam. Tak początek tych pięćdziesiąte, sześćdziesiąte lata to było bardzo dużo Greków. Ja tylko pamiętam, że te Greki tak siedziały jak te czarne wrony, poubierane na czarne siedziały. Bardzo dużo było tych Greków. No ale po jakimś czasie później wyjeżdżali. Było takie miasteczko, no coś tam się działo, ale nic specjalnego takiego się nie działo. No gdzieś tam dom kultury jakiś był, amfiteatr zrobili, coś tam, jakiś Kubuś był słynny, nasz Kubuś kopalniany, właśnie nasz Kubuś kopalniany był bardzo słynny. Tam się odbywały zabawy oddziałowe, różne wesela, nawet mojej córki wesele tam się odbywało w Kubusiu. W Zgorzelcu się jakoś zaklimatyzowałam. Jakoś mi się żyje w tym Zgorzelcu nie, naj, nie najgorzej, bo jak chodziłam do klubu, no to tam trochę znajomości było, trochę żeśmy jeździli na wycieczki różne, no się zwiedzało. Zwiedziłam, nawet w Poroninie byłam dwa razy z moją koleżanką, która prowadziła ten klub. Bardzo fajnie było. Jak to mówią, póki jeszcze działam, póki jeszcze jestem, chociaż już taka nie jestem sprawna, bo po operacji kolana to już nie jestem taka sto procent sprawna do tańca, ale biorę kijki i maszeruję.